Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z testów piwa. A raczej w sumie z testów, bo to nie jest piwo nawet, bo to ma zero procent. Bardziej napój energetyczny w sumie. Na bazie piwa i owoców. Coś w ten deseń. W każdym bądź razie granat i guarana. Beer drink według tego, co jest tutaj w opisie, ale z kofeiną, więc takie nowości, co serwuje ostatnio nam garaż. Bo tylko on daje nam kofeinę trzydzieści dwa miligramy w stu mililitrach i zero procent alkoholu. Miks piwa, smak owocowy. No, czego by chcieć więcej? Można by chcieć tylko smaku owoców, kofeiny i alkoholu. To by była jedna z opcji. Ale co za dużo, to niezdrowo. Więc cena około pięć pięćdziesiąt, bo w różnych sklepach zalicza, zaczyna się cena od cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, a kończy na siedmiu, więc pięć pięćdziesiąt. Myślę, że to jest dobra kwota. Znaczy, ceny mamy ostatnio wszystkiego wysokie, więc nie można narzekać. czterysta mililitrów plus osiemnaście, więc mimo że plus osiemnaście, więc mimo że to jest zero procent, musicie mieć dowód, żeby to kupić. No i co tam dalej? Smak. Smak nie jest zły, powiem szczerze, że mocny smak granatu, takiego prawdziwego granatu. Przebija się gdzieś tam guarana jeszcze do tego. Ta, co jest na przykład w Desperadosie, tym czer-, czerwonym. I to jest mega dobre połączenie, bo jest on trochę kwaskowy, taki mega pobudzający, ale i słodkawy, ale nie przesadnie. Więc to jest idealne połączenie. I to jest jeden z najlepszych garaży, jakie piłem. Przynajmniej jeżeli chodzi o te zero. I to w sumie chyba tyle. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, suba z dzwoneczkiem. Na razie.